Ja miałam e, mega kompleks przez mojego byłego, który mówił, że mam zęby jak królik.
Patrzę na ciebie, jesteś śliczna, a jeszcze większą uwagę przykuwają teraz twoje zęby. Wiem, że one zaliczyły swoją e, metamorfozę. Opowiedz nam o tym zabiegu. Czy polecasz?
Tak. E, ja miałam e, mega kompleks przez mojego byłego, który mówił, że mam zęby jak królik. I miałam, miałam jedynki bardzo długie, krótkie dziąsła i on spowodował, że miałam ogromny kompleks, ale w branży modelingowej tym zasłynęłam, bo wszyscy klienci mówili, że mam uroczy, prawdziwy uśmiech, więc e, większość moich zdjęć jest uśmiechniętych, ale tak spowodował, że źle się czułam, więc przycięłam sobie dziąsła najpierw i miałam dłuższe zęby, co spowodowało, że moje jedynki były jeszcze dłuższe i finalnie e, zdecydowałam się na bonding e, japoński, który jest po prostu do, do, dosztukowanie zębów, e, wyrównanie i dzisiaj nie mam problemu się uśmiechnąć na ściance i czuję się świetnie i polecam każdemu, a wiem, że bardzo dużo osób w moim towarzystwie to zrobiło, więc polecam, e, nie ma z tym nic złego.
Proszę cię.
Ja mówię o swoich kompleksach otwarcie i kompleksy można leczyć, powinno się leczyć, a nie chować po prostu głowę w piasek.
Ja uważam, że miałaś przepiękne zęby, ale te są jeszcze piękniejsze, więc można powiedzieć, że na coś się ten były przydał.
Tak, i tak samo miałam kompleks z biustem, miałam kompleks z zębami i po prostu to cały czas e, e, leczę.